Zaczęło się. Wokół stadionu Polsat Plus Arena w Gdańsku wystartowało wielkie święto motoryzacji, czyli Baltic Moto Show. Setki samochodów, pokazy, konkursy, licytacje, wyjątkowi goście, w tym Sławomir, kręcący sceny do swojego nowego teledysku. Jednak oprócz tych wszystkich atrakcji, najważniejsi na imprezie byli ludzie i ich motoryzacyjna pasja.
Udało nam się zebrać grupę bardzo fajnych, zaangażowanych ludzi w motoryzację, którzy kochają te auta, którzy inwestują w setki tysięcy złotych niejednokrotnie, żeby te auta doprowadzić do takiego stanu, w jakim możemy te auta na strefie select tutaj oglądać. Chcieliśmy, żeby ludzie przeżyli tu także emocje i te emocje są, bo mamy właśnie drift, stunt, czyli pokazy jazdy na motocyklach, były pokazy FMX-a, czyli tutaj chłopaki skakali na motocyklach, sporo gwiazd, jest z nami Adam Kornacki, Kickster, znany youtuber, można z nimi porozmawiać, podejść, zrobić sobie selfiacza. Mam nadzieję, że ta impreza będzie się rozwijać. Staramy się, żeby nasi goście, którzy tutaj przychodzą, byli zadowoleni, żeby dobrze spędzili te parę godzin czasu, bo tu można naprawdę parę godzin spędzić.
Baltic Moto Show to impreza dwudniowa, dlatego jest jeszcze szansa doświadczyć tego wszystkiego na własnej skórze. Na co możecie liczyć podczas drugiego dnia?
Przede wszystkim mogą się spodziewać nadal otwartej korony stadionu i zwiedzania pojazdów select. Dodatkowo będą zawody drifterskie, drift solo oraz drift duo, czyli przejazdy w parach. Bardzo wyjątkowe widowisko, także dla fanów driftu, spalonej gumy oraz mocnych wrażeń to jest dobry czas, aby przyjść i pooglądać te show. Widzimy, że zainteresowanie jest spore, czyli nasz wysiłek organizacyjny opłacił się wszystkim.
Imprezę odwiedzili znakomici goście doskonale znani wszystkim fanom motoryzacji. Adam Kornacki oraz Sebastian Kraszewski, znany na YouTubie pod pseudonimem Kickster. Nie tylko prowadzili liczne licytacje, ale także wybierali top 15 spośród wszystkich prezentowanych samochodów.
Troszkę pochodziłem tutaj po stadionie dookoła i popatrzyłem sobie na te piękności motoryzacyjne, które wreszcie możemy oglądać nie w ramach pikseli uciekających na ekranie, tylko na żywo, w kolorze. Można podejść, można pogadać o tych samochodach. Kilka fajnych samochodów seryjnych, ale bardzo dużo samochodów rzeczywiście przerobionych, stuningowanych. Tutaj sky is the limit tak naprawdę. Formuła targów jako takich nam się przepięknie tutaj przepoczwarzyła w prawdziwy motoryzacyjny show, bo mamy nie dość, że stojące samochody, które można pooglądać, to jeszcze pokazy FMX-u, pokazy driftu, można się na go-kartach pościgać. Jest ogromna scena, było czego posłuchać i kogo, także naprawdę impreza Na 100 fajerek.
Najbardziej podekscytowały mnie przejazdy paradoksalnie zwyczajną BMW 46, można by powiedzieć, ponieważ do driftu najbardziej mnie ciągnie i to też jest, że osoby dzięki temu, że nagrywam na YouTubie, ufają mi na tyle, że swoje własne samochody, mimo tego, że to są tylko powiedzmy jakieś E46, to dla nich są ważne auta, ale mi oni je dają. I poczucie tej motoryzacji na własnej skórze to jest najbardziej emocjonujące, mimo tego, że obok może stać jakieś Lamborghini czy cokolwiek innego, to jednak to obycie z motoryzacją takie 1 do 1 jest takie najbardziej.
Na imprezie zbierano również pieniądze na wyposażenie wyjątkowej karetki dla wcześniaków i noworodków.
Zapraszamy na nasze stoisko, gdzie dorzucając dowolną kwotę można zasiąść w sportowych samochodach, czyli zrobić coś, co jest na targach motoryzacyjnych zwykle niedostępne. Siadamy za kierownicą, robimy pamiątkowe zdjęcie. Można również wylicytować przejazdy, czy to driftem, czy normalnymi samochodami, czy nawet auto na 24 godziny od samego Kickstera.
Północna TV jest jednym z patronów medialnych, więc nie mogło zabraknąć na imprezie również naszego człowieka od motoryzacji.
Mamy tutaj przepiękne samochody, niezwykłe. Samochody, które dotąd nie pojawiały się na takich imprezach. Tutaj ogromny szacunek dla organizatorów, że zagospodarowali, jak się okazuje, oczywistą niszę, czyli te samochody kilku do kilkudziesięcioletnie, które nie są jeszcze klasykami, ale w które właściciele włożyli ogromne pieniądze i te pieniądze tutaj widać. To są auta już na poziomie europejskim, w większości są z Trójmiasta. To są kreacje, których nie widywałem. No może czasami na przykład pod McDonaldem w Oliwie w asyście policji, ale na pewno nie wszystkie. Naprawdę jest wow. To wcale nie te gwiazdy, które zaprosili organizatorzy, ale właśnie te samochody są gwiazdami i dlatego warto tu przyjść.
Zarówno właściciele samochodów na strefie Select, jak i tych biorących udział w pokazach driftu są zachwyceni imprezą.
Generalnie my tutaj przyjechaliśmy z autem klasycznym, które jakby młodemu pokoleniu można pokazać, nie można go spotkać na co dzień na ulicy. Dla mnie jest to naprawdę fajna możliwość pokazać, jak kiedyś wyglądała motoryzacja. Widać, że dzieci bardzo pozytywnie reagują na taki samochód. Druga rzecz to jest taka, że oczywiście przyjeżdżając na dużą imprezę można poznać ludzi, którzy są tak samo jak my zainteresowani tą motoryzacją i to jakby sprawia, że atmosfera jest naprawdę na wysokim poziomie.
U mnie jest dopiero 260 koni, ale auto waży tylko tonę. Z napędem na tył i ze spawanym dyferencjałem naprawdę robi robotę. Z tego co widać na trybunach jest co najmniej 500 osób aktualnie oglądających, tak na moje oko. Także jest super, jest, jak to się mówi, doping naturalny.
Wszyscy, którzy odwiedzili Baltic Moto Show, byli pod wrażeniem tego, co zobaczyli.
Generalnie ja to mam od dzieciństwa, że lubię samochody, więc tak blisko tutaj fajne rzeczy są, więc podjechałem, zobaczyłem i jest fajnie.
No fajny, fajny. Zawsze można coś sobie obejrzeć.
Mamy zamiar też zobaczyć stanterów, ale to chyba będą jutro, z tego co mi wiadomo. No zobaczymy. Przede wszystkim miło spędzić dzień.
A, to proszę, powiedz coś.
Ogólnie jest w porządku. Zobaczymy, co będzie w następnej edycji, prawda?
No właśnie, warto pamiętać, że to pierwsza edycja Baltic Moto Show. Pomysł na tego typu imprezę niewątpliwie wypalił i już nie możemy się doczekać, co organizatorzy przygotują w kolejnym roku. Ale nim to nastąpi, serdecznie zapraszamy na drugi dzień tego niesamowitego motoryzacyjnego show. Będzie się działo, więc do zobaczenia na Polsat Plus Arenie.
Polecamy również zobaczyć, Trabanty spotkały się z polskimi Fiatami, czyli Trabbi meets Polski Fiat oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału. A jeśli podoba Ci się nasza praca, to możesz nas wesprzeć, stawiając nam kawę. Wystarczy kliknąć w trzy kubeczki.